Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now, there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin.
Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie w nowym dniu, w nowym filmiku i dziś zapraszam Was na przepis kulinarny, tak jak co tydzień w piątkowym e, takim kąciku kulinarnym. Zawsze sobie coś gotujemy albo pieczemy, no przeważnie, bo nie zawsze jest, ale tak staram się właśnie, żeby w każdy piątek był taki mały przepis i jakiś e, fajny. Ostatnio pokazywałam Wam przepis na bardzo szybkie, ekspresowe ciasto. Tamto ciasto było ciasto piaskowe, a tym razem będzie tak troszeczkę zmodyfikowany przepis. Będzie to oczywiście ciasto z owocami, bo teraz jest sezon na owoce. Tamto ciasto było z rabarbarem. A oczywiście tutaj owoce to mogą być dowolne, to nie muszą być akurat, tak jak widzicie tutaj kątem oka, truskawki, bo mogą to być inne owoce, takie jakie macie w domu, ale ja w końcu jestem zadowolona, bo mam truskawki ze swojego e, warzywnika, ze swojej takiej mini plantacji, więc moje ciasto będzie z truskawkami. Ale po kolei zacznijmy od suchych składników. Cztery szklanki mąki pszennej, półtorej szklanki cukru kryształu, sześć, sześć łyżek kakao, cztery łyżeczki proszku do pieczenia, ale ja dam całe opakowanie, sto gramów czekolady i tutaj dowolność, może to być mleczna czekolada, może to być czekolada gorzka, w zależności od Waszych upodobań. A jeżeli chodzi o mokre składniki, to będziemy potrzebować cztery całe jajka, jedną szklankę oleju, u mnie jest to olej z pestek winogron, oraz dwie szklanki maślanki. Do tego będziemy potrzebować dowolne owoce, u mnie są to truskawki i tych truskawek, owoców potrzebujemy około czterysta do pięciuset gramów, w zależności od tego, czy lubicie ciasta bardziej owocowe, czy mniej owocowe. Mam też już przygotowaną foremkę do pieczenia. Wymiary zostawię Wam na dole w opisie filmiku. Ja sobie zacznę od wymieszania suchych składników. Do mąki dodaję kakao, oraz proszek do pieczenia. Składniki wymieszam i odstawię na chwileczkę, bo na razie nie będą mi potrzebne. Ciasto robię za pomocą zwykłej rózgi kuchennej, bo to jest ekspresowe ciasto. Jajka sobie roztrzepuję. Do jajek dodaję cukier i mieszam, aż cukier się rozpuści. Oczywiście możecie sobie to też zrobić mikserem, ale wydaje mi się, że szkoda brudzić miksera, jak można to zrobić za pomocą trzepaczki. Bardzo fajny przepis i polecam na wyjazdy. Jak macie gdzieś zaplanowany urlop i na przykład nadchodzi sobie niedziela, to możecie sobie takie ciasto upiec, no, w miejscu, gdzie spędzacie właśnie wolny czas, gdzie macie urlop, może macie jakiś domek wynajęty, a może właśnie gdzieś wyjeżdżacie na dłuższy czas i potrzebujecie jakiegoś fajnego przepisu, więc śpieszę Wam na pomoc. Chwilę sobie tutaj tak pobijam. Najlepiej by było oczywiście, jakby ten cukier się tak ładnie rozpuścił, no ale jak tak troszeczkę nie będzie rozpuszczony, to też w niczym nie przeszkadza. Przy okazji wyrabiamy sobie tutaj bicepsiki, czy to w lewej dłoni, czy w prawej. Ok. Żółt, jajka z cukrem wymieszane, nawet nabrały takich pęcherzyków powietrza. Teraz dodaję maślankę i mieszam, żeby się składniki połączyły. Tutaj resztę tej maślanki tak trochę wybiorę, żeby nie marnować. Widzicie, bardzo ładnie wychodzi, są pęcherzyki powietrza. Wylałam olej. Następnie dodaję olej. I tutaj nie mieszam tak długo, bo jak dodajemy olej do ciasta i za długo mieszamy, to te ciasto nam się waży. Tak słyszałam ostatnio, więc tutaj wiecie, troszeczkę zmieniłam moje podejście właśnie do używania oleju w kuchni, szczególnie w ciastach, bo zasadniczo to zawsze Wychodziła mi, wychodził mi zakalec, a właśnie jak zmieniłam tutaj troszeczkę to moje ubijanie oleju, to ciasta już są ładne, nie mają zakalca. I teraz do tak połączonych mokrych składników dodaję suche składniki i mieszam tylko do połączenia. Nie za długo, żeby tu właśnie za długo tego oleju nie przebijać. Można to sobie podzielić na dwie części. Najpierw wymieszać jedną część, a później zaraz drugą.
If I ask you, don't hold back on me.
I druga część mąki.
Only better if you set it free. In a new light, we can see everything clear.
Czekoladę siekam. Chyba że macie takie pastylki czekoladowe, to one też świetnie się tutaj sprawdzą. I ich też około stu gramów. Ale jeżeli wolicie dać więcej, to oczywiście możecie dać więcej czekolady, czy nawet tych pastylek czekoladowych. Także siekam na taką, powiedzmy, kosteczkę.
Are we really happy here? There's a shadow
Truskawki szypułkuję i ja zostawiam je w całości. Ale jeżeli chcecie, możecie je pokroić na pół i ułożyć takie pokrojone. Mi osobiście wydaje się, że lepiej będą wyglądać takie w całości, ładnie tak ułożone na cieście.
rising on the wall
Ciasto przelewam do foremki do pieczenia.
through a bottle. I can stand up tall. Call up my new friend, ask her if she's doing fine. Am I reaching through the line?
Piekarnik Piekarnik nagrzewamy do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i pieczemy około trzydziestu do trzydziestu pięciu minut, w zależności od rodzaju piekarnika, a najlepiej do suchego patyczka. Ciasto po upieczeniu wygląda tak. Wyjęłam go od razu z foremki, żeby tutaj tą blachą nie przechodziło. Troszeczkę za bardzo urosło, jednak te truskawki nie są aż tak widoczne, a liczyłam właśnie, że tutaj będą tak pięknie te truskawki widoczne, dlatego takich dość dużych użyłam, ale teraz posypię jeszcze to ciasto cukrem pudrem i będzie idealne do kawusi albo do herbatki.
Everyone's got different story about the way of life. Do you ever see the glory of your inner strife? If I ask you, don't hold back on me. Only better if you set it free. There's a shadow rising on the wall through a bottle. I can stand up tall.
Oto i ono, mocno czekoladowe ciasto z nutą owocową. Co prawda, truskawki tak troszeczkę zniknęły w cieście, ale naprawdę ciasto jest przepyszne, jest wilgotne, czuć i owoce. No owoce to oczywiście możecie sobie tutaj dowolnie układać, w zależności od ilości, czy lubicie bardziej owocowe ciasta, czy mniej, a czekolada iście rozpływająca się w ustach, czekolada jest widoczna i nawet możecie dodać sobie troszeczkę więcej czekolady, czy to gorzkiej, czy to mlecznej. Nawet mogą to być pastylki czekoladowe, tak jak Wam mówiłam w trakcie wykonywania tego ciasta. Także ciasto jest przepyszne, szybko znika i naprawdę z całego serducha Wam polecam. Jak nie macie czasu na pieczenie jakichś takich bardziej wymyślnych ciast, to ciasto to i potrzebujecie ciasta do kawy, to to ciasto będzie idealnym, idealnym rozwiązaniem, bo robi się je naprawdę dosłownie w dwadzieścia minut. Później tylko pieczemy w piekarniku trzydzieści pięć minut do suchego patyczka. Studzimy, dekoracja dowolna, u mnie cukier puder i przepyszne ciasto do popołudniowej kawusi gotowe w kilka chwil. A teraz oczywiście test tej, można powiedzieć, cudownej, czekoladowej mm. rozkoszy. Czekolada gorzka idealnie się tutaj wkomponowała. Także mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał i chętnie będziecie z niego korzystać. Jeśli tak, to dajcie znać na dole w komentarzu, czy Wam ciasto wyszło, czy Wam smakowało. Może żeście jakoś tutaj to ciasto zmodyfikowali, bo oczywiście, tak jak Wam już to nieraz mówiłam, przepisy są po to, żeby je modyfikować dowolnie pod swoje upodobania. A za dzisiaj Wam dziękuję. Życzę cudownego dnia, cudownego weekendu, bo to jest piątkowy kącik kulinarny. Także życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo słoneczka, odpoczynku, relaksu w ten weekend i do zobaczenia w kolejnym przepisie. Pa!